Raz, dwa, raz, dwa. Otwieram szybę celem się nie zatrzaśnięcia na tym wygwizdowie i korzystam z chwili, że nie wieje po prostu, bo aura nie sprzyja w ostatnim czasie. <clears throat> Ja do tego przeziębiony jestem, kiszka straszna, ale do rzeczy. O, już zgasło. No to nie za długo się poświeciły. Włączę je na mijania. <clears throat> Będą się świeciły? Będą. Dobra, ostatnie siedem dni spędziłem za kierownicą tego oto Peugeota trzysta osiem Hybrid o mocy dwustu dwudziestu pięciu koni mechanicznych z zasięgiem elektrycznym do sześćdziesięciu kilometrów. Moc silnika elektrycznego wynosi sto dziesięć koni mechanicznych. To dobrze, bo jest na rynku dużo słabszych hybryd, które nie dają tyle frajdy z jazdy co Peugeot trzysta osiem. Natomiast moc silnika spalinowego wynosi sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. I tak w dużym skrócie jest to taki Golf, Megana albo Leon, tylko z bardziej komfortowym zawieszeniem i z bardziej dopasionym wnętrzem. Taka jest ogólna uwaga po tygodniu na temat Peugeota trzysta osiem. <clears throat> Kurde, jestem taki przeziębiony, a to jednak nie COVID, bo robiłem sobie test. Jakaś inna zaraza mnie zjada. Ale do rzeczy. Już poprzednik robił na mnie duże wrażenie. W ogóle w dwa tysiące czternastym roku zacząłem swoją przygodę z testowaniem samochodów i jeden z pierwszych samochodów, jakie wpadł w moje ręce, to był właśnie Peugeot trzysta osiem poprzedniej generacji. I byłem mega zaskoczony, jak komfortowy i dobrze wykończony jest tam samochód. Spodziewałem się francuskiej byle jakości, może to za mocno powiedziane, ale trochę tak się spodziewałem, a dostałem naprawdę prawie że premium. Natomiast w poprzedniej generacji trzysta osiem był ciasny i chyba bardziej ciasny niż Renault Megane obecnej generacji, więc jakoś ten trzysta osiem poprzedniej generacji dosyć szybko wypadł z mojej świadomości. Natomiast nowy Peugeot trzysta osiem stoi przede mną i muszę przyznać, że z zewnątrz robi niesamowite wrażenie na innych, jak na zwykłego w sumie hatchbacka takiego rodzinnego. Ma dużo takich detali, że no tutaj te kły wiadomo, tylne lampki też są niczego sobie. Proszę, jak to się ładnie świeci. No trudno tutaj czepiać się, że to jest brzydkie. Peugeot zrobił robotę. Kierunkowskazy jak działają, zobaczmy, to tutaj świeci się ten cały kieł z przodu. Z tyłu zaś, z tyłu zaś nawet nie wiem, bo jeszcze nie patrzyłem. Aha, mamy tutaj takiego ledzika. No spoko. I te detale naprawdę robią robotę. Chciałem powiedzieć, że natomiast ja mam taki problem z tym samochodem, że nie wiem, może się za dużo suwami najeździłem, że koła wydają mi się nieproporcjonalnie małe do sylwetki, że albo koła powinny być większe, albo to, co jest nad kołem do maski, powiedzmy, powinno być trochę mniejsze. Nie wiem, jakoś tak... E, Jakoś tak, że nie byłem zachwycony, jak zobaczyłem ten samochód, jeżeli chodzi właśnie o te proporcje. Natomiast chwilę potem wsiadłem do tego samochodu i moim zdaniem nie ma się czego czepiać, tak? Wnętrze tego auta po prostu Nadrabia e, niedociągnięcia moje subiektywne, jeżeli chodzi o stylistykę nadwozia. Trzeba przyznać uczciwie, że no ja jeżdżę tymi samochodami klasy premium i że Peugeot trzysta osiem, ten aktualny, niewiele odbiega od klasy premium, jeżeli chodzi o wykończenie wnętrza, użyte materiały i ogólną jakość. I tak to, zanim e, wejdę i przejdę, zanim przejdę do konkretów, to chciałem wyłączyć, a nie, muszę najpierw zamknąć szybę. Chciałem pokazać system bezkluczykowy generalnie. Tylko muszę to wyłączyć, to wyłączyć, pobrać kluczyk, bo system bezkluczykowy to będzie duży komplement dla tego samochodu, jest rodem z Dacii. Proszę, odchodzimy od samochodu, ja kluczyka nie dotknąłem i samochód się zamknął. Ja podchodzę do samochodu i samochód się otwiera. Mam nadzieję, że to nie będzie uczta dla złodziei, taki system bezkluczykowy w niemal każdym samochodzie, bo jest to niezwykle wygodne i praktyczne. Można wziąć na ręce dziecko, e, zakupy i po prostu nie martwić się klikaniem już palcem w kluczyk czy dotykaniem w klamki, bo tak to działa w innych systemach bezkluczykowych, że trzeba coś tam dotknąć, żeby ten system zadziałał. Tutaj wystarczy mieć kluczyk w kieszeni i to jest super sprawa. Dobra, tylko tak, kluczyk może zostawię jeszcze tutaj. Wejdę sobie do środka. Kurde, muszę się wysmarkać, bo takie czasy. Dobra, i co? I co dalej? Włączam tutaj. To mi się przysuwa. To mi się odsuwa. I elegancko. Kontynuując me pitolenie na temat tego samochodu, <clears throat> chciałem powiedzieć teraz o wymiarach zewnętrznych, więc jest to najbardziej uniwersalna długość samochodu na świecie, cztery przecinek trzydzieści siedem metra. Jest to standard, no dużo samochodów ma taką długość, zaskakująco dużo. Z hatchbacków P H E V tyle samo mierzy Seat Leon albo Renault Megane, natomiast Golf osiem jest krótszy o niecałe dziesięć centymetrów. Natomiast inne auta o zbliżonej długości, jak Peugeot trzysta osiem nowy, to jest między innymi Citroen C cztery, Hyundai i trzydzieści, Dacia Duster, Skoda Karoq czy Seat Ateca. Wszystkie te samochody mają tam w okolicy cztery trzydzieści coś tam metra. I teraz sprawdźmy, jak to ma się do miejsca za samym sobą. Tutaj jest taki bajer w tym samochodzie, że ten fotel się odsuwa, jeżeli się wsiada do samochodu. Ja teraz mam włączony zapłon, więc fotel się nie odsunie, ale to jest taka no, funkcja z klasy premium, powiedzmy. Natomiast ta funkcja z klasy premium ma taki problem, że jak ja zatrzymuję samochód i moja żona siedzi z tyłu, to ja zaczynam jej ściskać nogi. Natomiast teraz tego, jak wspomniałem, tego odsuwania nie włączyłem i siadam. Uwaga! <clears throat> Ale kicha, ja pitole. Tak to wygląda. Ja mam metr dziewięćdziesiąt jeden wzrostu, tam sto cztery sto pięć kilo ważę, jestem dosyć gabarytowy, no i kurcze pieczone. Nie zmieszczę tutaj kolan przed sobą.
Nie ma opcji takiej, bardzo niewygodnie jest tutaj, muszę trzymać tak kolana. Więc Peugeot trzysta osiem pozostaje autem dosyć ciasnym, chyba nie jest już tak ciasny jak był, ale rewelacji tutaj no nie ma niestety. Na głowę jest w miarę spoko, gdzieś jak siadłem trochę wyżej, to zahaczałem, dotykam czapką nieco, ale, ale jest generalnie ok. Po co to robić takie ciasne samochody? To ja nie wiem. A nie, jeszcze nie wysiadamy stąd przecież. Jeszcze muszę tu obczajkę strzelić, co tu się dzieje. Więc co mamy? Mamy na przykład audio focal tutaj, głośniczek zrobiony, w ogóle audio gra bardzo przyzwoicie, będę o tym mówił. E, tutaj mamy dwa złącza U S B A, ja to bardzo chwalę, bo U S B C jest e, z przodu jedno, a z tyłu mamy te starsze kable. Nie? Zaraz, zaraz, zaraz. Co tu się wyprawia? To po lewej to jest U S B C na pewno, a to po prawej? Chyba U S B A zwykłe, albo też U S B C. Kurde, nie wiem. Jestem ślepy i stary. To są U S B C. No to mamy same złącza U S B C w tym samochodzie w takim razie. Więc trzeba będzie zaopatrzyć się w nowe kable. Tu mamy jakiś klasyczny podłokietnik, nic wyjątkowego. Lampki z tyłu mamy nawet w opcji z dachem panoramicznym, więc pod tym względem jest ok. No, natomiast kurczę, jeżeli ktoś jest niższy, to w ogóle nie powinien słuchać tego mojego pitolenia na ilość miejsca na tylnej kanapie, bo ja nawet dzisiaj sprawdziłem, średnia e, wzrostu mężczyzn w Polsce to metr siedemdziesiąt siedem. Ja mam metr dziewięćdziesiąt jeden, więc no większości ludzi to w ogóle nie będzie dotyczyć i większość osób poczuje się na tylnej kanapie tego samochodu, podejrzewam, komfortowo. To jest tylko uwaga dla tych wyższych. Dobra, co tam dalej? Bagażnik. Tutaj się go otwiera jakoś fajnie, bo to jest wyżej ten pipsztyk zamontowany, więc on tak się nie błoci jak w innych samochodach. Bagażnik nie jest za duży, mieści trzysta sześćdziesiąt jeden litrów, jest to pięćdziesiąt litrów mniej od wersji benzynowej, bo gdzieś te akumulatory trzeba było upchać. One są zapewne pod tą blachą, tutaj jest kawałek głośnika jeszcze widać na załączonym obrazku. No, więc tutaj się bagaże zmieszczą, ale jeżeli ktoś chce psa przewieźć większego albo coś, to stanowczo powinien brać Peugeota trzysta osiem w kombi, a nie w hatchbacku. Hatchback do takich rzeczy się nie nadaje najlepiej. Ale to mimo wszystko na papierze przynajmniej jest więcej niż mieści Seat Leon hybrydowy czy Renault Megane, że Leon i Megane hybrydowe mają jeszcze mniejsze bagażniki, więc na ten trzysta osiem nie ma co narzekać. No po prostu po hatchbacku w segmencie C nie ma się co spodziewać tutaj rewolucji. Jedyny samochód, który jest dla mnie przestrzenny, e, o tej długości, to jest Skoda Scala. No ale Skoda Scala w ogóle nie występuje w hybrydzie P H E V, więc nie biorę jej pod uwagę. Dobra, i tym sposobem mogę przenieść się do wnętrza, gdyż źle się czuję i w ogóle nie chce mi się na tym zimnie siedzieć. W ogóle niezły numer. Ja odsunąłem się, bo tutaj są fotele elektryczne z pamięcią, prawilne, bardzo fajne, do samego końca. Ja w ogóle tak daleko można się tutaj odsunąć, że ja ledwo sięgam do pedałów, a żeby było śmiesznie z tyłu, tyle jest miejsca na nogi. Po prostu tam dla ludzi bez nóg jest to miejsce, no. No ale dobra, mam przynajmniej dobre tutaj spojrzenie na cały samochód. Jeszcze muszę zmienić jakoś nawiew na mniejszy. Nie, coś źle.
Dobra, teraz. Automatyczna, łagodna klimatyzacja i gdzie jest moja ściąga. Więc pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć o tym wnętrzu, co już mówiłem wcześniej, to robi świetne wrażenie. To naprawdę nie zalatuje już samochodami z klasy średniej, tylko to zalatuje klasą premium. Ciężko mieć jakiekolwiek uwagi do czegokolwiek w tym samochodzie. To wygląda naprawdę przyjemnie. Jest solidnie wykonane, za jednym małym wyjątkiem. Chyba fotel kierowcy nieco skrzypi, takie mam wrażenie. Coś tu delikatnie skrzypi, ale to jest jedna uwaga. Cała reszta jest ultra solidna. Natomiast y, tutaj chciałbym mieć trochę więcej miejsca na kolano, że ten, ta konsola centralna trochę schodzi do środka, a na przykład w zeszłym tygodniu w Kia E V sześć elektrycznej ta konsola szła w tamtą stronę i naprawdę można było tutaj wygodnie siedzieć. Tutaj nie jest tak przewalone jak w Peugeotie trzy tysiące osiem, ale myślę, że miejsca można było trochę więcej wygospodarować. Natomiast cała reszta super. Tutaj w ogóle mamy ambienty takie niebieskie idące, te ambienty idą po całej kabinie. Można zmieniać ich kolory i w ogóle to mi się bardzo kojarzy z Mercedesem i z ostatnimi kokpitami w tych samochodach. To ten Peugeot w tym, w tej kwestii bardzo Mercedesem zalatuje. Natomiast ta opcja, czyli zamiast klasycznych przycisków mamy tutaj w ogóle nie dotykowe przyciski, a wyświetlacze. Więc to strasznie zalatuje Audi. No i dobre to robi wrażenie, co ja tutaj będę się więcej na ten temat produkował. Naprawdę to dobre robi wrażenie. Te skróty podobno można jakoś edytować. Ja niestety nie mam pojęcia jak, ale są głupio skonfigurowane, bo tutaj mamy wejście do klimatyzacji i tutaj mamy wejście do klimatyzacji. Ja tutaj chciałbym sobie zrobić, nie wiem, wejście do ustawień, do Android Auto, do, nie, do Android Auto jest w sumie tutaj skrót. No ale chciałbym to jakoś zmodyfikować i nie mam pojęcia jak. Tu się wchodzi w ustawienia. Ja już próbowałem to zrobić. Podobno można to zrobić, ale jak to zrobić i gdzie to zrobić? Dostosowanie wyświetlaczy. I to jest ten ekran za kierownicą, to jest ten ekran tutaj. I tu jakieś widgety, jakieś coś. Nie ogarniam tego do końca, przyznam szczerze. Kolor wnętrza, kolor ekranu, animacja wnętrza, animacja tego, tamtego. Nie wiem, nie jest to zrobione zbyt intuicyjnie, albo już jestem starej daty i po prostu nie jarzę, jak to ogarnąć. Może pojazd, kokpit, jasność, pojazd, oświetlenie pojazdu. Nie. Nie. No nie wiem, jak to zrobić. Nie można utworzyć skrótu, brak odpowiedniego elementu na stronie. No i co? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Da się to zrobić, ale ja nie wiem jak i nie chce mi się z tym walczyć, bo mam to w nosie, szczerze mówiąc. Chociaż w tym miejscu bym inny skrót ustawił. Dobra, co jeszcze? Z takich ważniejszych rzeczy ten ekran tutaj ma dziesięć cali i w końcu jest on dobrze wykorzystany, bo w wielu samochodach z P S A jakby te dziesięciocalowe ekrany niewiele wnoszą, czy nawet w Mokce Oplu Mokka, Mokce. Jest dwunastocalowy ekran i on jakby centralną część ma spoko, a prawą i lewą ma tak średnio wykorzystaną funkcjonalnie. Tutaj natomiast jest fajnie, bo jak podłączymy Android Auto, w ogóle Android Auto działa tutaj bezprzewodowo, to jest fantastyczną wiadomością, to Android Auto działa tak fajnie, że po lewej stronie mamy wyświetloną mapę, a po prawej stronie możemy mieć wyświetlony odtwarzacz, możemy to też zmieniać w jakiś sposób, ale ja byłem bardzo zadowolony z tego ustawienia, że cała przekątna ekranu jest tutaj wykorzystana. Mamy też automatyczną aktualizację map od TomTom, tak przeczytałem na stronie producenta i teraz będę chciał zweryfikować, jak wygląda kwestia Jak wygląda kwestia nowej drogi koło Warszawy. Bo ja zawsze powtarzam, że wbudowane nawigacje w samochody to można sobie w buty wsadzić, niezależnie od tego, czy jest to super producent klasy premium, czy jest to... Gdzie jest to Warszawa? Pabianice. Nie, Pabianice na dole, a Zgierz na górze. To coś nie tak. O, teraz lepiej. Także niezależnie, czy jest to Mercedes, czy jest to Dacia, czy jest to Lexus, czy cokolwiek innego, to te wbudowane mapy to tak średnio są aktualne. A tutaj? Wow, tutaj jest już trasa przejezdna. To otworzyli nie tak dawno, w grudniu chyba, a teraz to jest luty, to dwa miesiące temu, więc chyba te aktualizacje online jakoś funkcjonują. No dobra, więc w takim razie wbudowana nawigacja na plus. Ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz chwaliłem samochód za wbudowaną nawigację, ale super. Jest aktualna. Przynajmniej na dwa miesiące wstecz, niecałe. Co jeszcze? Mamy ekran za kierownicą. Teraz on ma włączony tryb trójwymiarowy. Nie wiem, czy to widać, ale na przykład te zero względem tarczy się trochę przesuwa na ekranie. To jest taki bajer, który nic nie wnosi. Tutaj mamy przycisk, którym zmieniamy te wszystkie ustawienia na tym ekranie, że możemy sobie różne kokpity wybierać, taki, siaki i owaki. Ja najczęściej jeżdżę nie w tym, w tym ustawieniu i niestety ono się nie chce zapamiętać, że jak wyłączę samochód z tym ekranem, to on potem mi się włącza chyba z tym ekranem albo z jakimś innym. Pewnie to da się zrobić, wchodząc tutaj w te ustawienia ekranów, tylko jak na litość boską ustawienia, dostosowanie wyświetlaczy, tutaj się wchodzi. I tutaj jakbym na pierwszy ustawił, nie, strona, widget, nie można dodać widgetu, strona, nie można dodać strony. O co tu chodzi? No, nie, nie ogarniam tych multimediów do końca, szczerze mówiąc. Są nowe i są trochę skomplikowane i no drażni mnie to, że tutaj ciągle mi się zmienia ten ekran, a tu nie mogę zmienić tego skrótu. To chciałbym zrobić jakoś łatwo, a pewnie trzeba zajrzeć do instrukcji, żeby to ogarnąć, ale myślę, że jest to do zrobienia. Z takich rzeczy nietypowych to mamy w końcu podgrzewaną kierownicę, bo w Peugeotach i Citroenach to się bardzo rzadko zdarza, a tutaj proszę, nie mamy co prawda skrótu wyprowadzonego, przynajmniej ja go nie znalazłem, ale wchodzimy sobie tutaj, Fotele i kierownica i mogę sobie kliknąć, mam teraz włączone podgrzewanie fotela i tutaj mogę sobie włączyć podgrzewanie kierownicy. Też nie jest to najbardziej intuicyjne zrobione moim zdaniem, ale może ja się po prostu nie znam, ale w końcu to znalazłem. To przynajmniej w końcu znalazłem. Co jeszcze? Wspomniany audio Focal. Tutaj mamy napisane Focal i tutaj mamy napisane Focal i na innych głośnikach mamy napisane Focal. Gra bardzo przyzwoicie, przyzwoicie, gra bardzo dobrze po prostu. W fotelach podobno mamy też masaż, który się jakoś aktywuje. Chociaż nie wiem, czy tutaj jest ten masaż, bo tego nie sprawdzałem, bo funkcja masażu nie jest zbyt przydatna w moim odczuciu, więc może ten masaż pominę. I zapisałem sobie jeszcze system rozpoznawania głosu, że jak tutaj kliknę, jest asysta głosowa nie jest obsługiwana w tym języku, czyli wygląda na to, że te nowe multimedia po polsku jeszcze nie przyjmują wiadomości. I chciałem najpierw powiedzieć, że to jest wada, że jak tak można, ale potem sobie przypomniałem, że na dobrą sprawę, jak ma się Android Auto bezprzewodowe, to będzie się korzystało z Android Auto bezprzewodowego, a co za tym idzie, będzie się korzystało z rozpoznawania głosowego od Google'a, a co za tym idzie to, że nie ma tutaj wbudowanego rozpoznawania głosu, nie ma żadnego znaczenia, więc olewamy temat. I co jeszcze? Z jazdy nam zostało. Dobra, ceny. To może ceny najpierw powiem, może zrobię to z zewnątrz, bo nie wieje, nie duje tak teraz chwilowo, ale zaraz ma zacząć wiać. Więc wersja dopasiona Peugeota trzysta osiem o mocy dwustu dwudziestu pięciu koni mechanicznych wyszła mi, że kosztuje sto siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. To jest dużo, to prawda. I skonfigurowałem sobie podobnie Renault Megane E-Tech, czyli też wersja plug-in hybryda i wyszło mi, że Megane kosztuje osiemnaście tysięcy złotych mniej. Natomiast Renault Megane po pierwsze nie ma lamp matrycowych, które są tutaj obecne i działają przyzwoicie, a po drugie ma dużo słabszy napęd, że Renault Megane ma sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, ale z silnika wolnossącego, ma gorszy silnik elektryczny i jakby różnica między tymi samochodami jest duża, że no, że warto dorzucić do tego trzysta osiem, jeżeli ma się fundusz, po prostu warto do tego dorzucić. Leon e-Hybrid dwieście cztery konie mechaniczne wychodzi osiemnaście tysięcy złotych taniej od Peugeota trzysta osiem. To jest w teorii dobra opcja, w praktyce tam multimedia są trochę przewalone. Może już wprowadzili jakieś aktualizacje, ale ja jeździłem Leonem przed rokiem i multimedia po prostu działały wolno i się przywieszały, a tam w ogóle nie ma przycisków fizycznych. Co jeszcze bardziej zaskakujące, Cupra Leon kosztuje sześć tysięcy złotych taniej, ma dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych i gdyby przymknąć oko na te multimedia, to to jest naprawdę niezła alternatywa dla Peugeota trzysta osiem, bo tam też wyciszenie nadkoli było lepsze niż w zwykłym Seacie, więc samochód mi się podobał. Poza multimediami, ale o tym chyba już wspomniałem piętnaście razy. Golf e-Hybrid, e-Hybrid, jakkolwiek, dwieście cztery konie mechaniczne, kosztuje mniej więcej tyle samo przy podobnym wyposażeniu. Natomiast Volkswagen Golf G T E kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy złotych więcej, ma te dwadzieścia pięć koni mechanicznych więcej i ma skórę zamiast Alcantary. I co ja o tym sądzę? Myślę, że to jest lepszy samochód od Megane E-Tech, bo no, ten napęd P H E V jest bardziej dynamiczny.
E, Seat i Cupra u mnie odpadają właśnie przez te multimedia i to jest samochód, który kształtuje się gdzieś, jeżeli chodzi o fajność i napęd, pomiędzy Golfem e-Hybrid a Golfem G T E, a kosztuje tyle, ile ta hybryda dwieście cztery konie mechaniczne. Natomiast Kia Ceed plug-in występuje tylko w wersji kombi, natomiast hybryda w Kia plug-in jest jeszcze słabsza od Renault Megane. Opel Astra też jest w hybrydzie P H E V, czyli plug-in. Natomiast nowy Opel Astra to tak naprawdę Peugeot trzysta osiem w sumie, tylko że Oplem Astrą jeszcze nie jeździłem, więc nie będę się wypowiadał. I teraz nagrajmy sobie już z jazdy, już teraz z jazdy. No ale Peugeot się ceni, tak jak Volkswagen. Dobra, naciskam tutaj, żeby mi podsunęło. Dobra, ale zacznijmy od kamery cofania, bo o niej nie wspomniałem, a warto o tym wspomnieć, bo Peugeoty, Citroeny i spółka do tej pory miały ultra beznadziejne kamery cofania. Który samochód by się nie wzięło, po prostu wszystko fajnie, a kamera cofania jak z Daci sprzed pięciu lat. I właśnie się to zmieniło. Nowy Peugeot trzysta osiem ma zupełnie nowe kamery cofania, są mega wyraźne i mega dobre. Są, wydaje mi się, że lepsze niż w klasach premium, bo jak się jeździ tym samochodem w kompletnej ciemności, to ta kamera daje jaśniejszy obraz niż to, co widać w rzeczywistości, więc no szacun za kamerę. Szkoda, że tak późno, drogi Peugeocie, zmieniłeś te kamery, bo z tego co pamiętam nawet ten D S dziewięć miał, nie miał zbyt wybitnych kamer cofania, a to też jest P S A przecież, czy tam Stellantis teraz. Jak być może zauważyliście, może się przyjadę w drugą stronę, ale ta kamera cofania, no coś pięknego, coś pięknego. Jak zauważyliście, ten samochód ma bardzo duże felgi, siedemnastocalowe w sumie tylko, ale bardzo cienkie opony. Więc w ogóle jestem zaskoczony, jak dobrze ten samochód radzi sobie z tłumieniem nierówności, z wyciszeniem zawieszenia, pomimo zainstalowanych tak, e, cienkich opon, że no świetny jest pod względem tłumienia nierówności. Naprawdę bardzo mi się podoba. Natomiast same opony są problemem, bo one są tak cienkie, że jak teraz na wiosnę, w sumie jeszcze jest zima, mamy dużo takich ubytków w drodze z takimi ostrymi rantami i po prostu tym samochodem jeździ się strasznie po tych, bo trzeba uważać, bo jak się wpadnie w coś takiego, to po prostu no, brakuje opony, żeby zamortyzować te uderzenie, więc jeździ się nerwowo. Więc jeżeli ktoś chce brać Peugeota trzysta osiem, to na mniejszych felgach, na mniejszych felgach trzeba brać, bo przy obecnym stanie dróg w wielu miastach, a w Łodzi to już w ogóle, to szkoda nerwów. Natomiast komfort zawieszenia, wyciszenie zawieszenia, to mi się kojarzy właśnie z Cuprą Leonem bardziej, czyli z takim bardziej już premium powiedzmy. Pod maską mamy silnik spalinowy sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, jak już wspominałem, jeden sześć benzyna, turbo, cztery cylindry i mamy też silnik elektryczny jedynie na osi przedniej, sto dziesięć koni mechanicznych. I to jest naprawdę spoko, bowiem w wielu hybrydach, jak wspomniane Renault Megane w hybrydach plug-in, czy Kia Ceed P H E V, czy tam plug-in, jak ona się nazywa, nieważne, Te silniki elektryczne mają po parędziesiąt koni mechanicznych, a silniki spalinowe mają tam sto koni mechanicznych, czy coś w ten deseń. W związku z tym, jak skończy nam się prąd w akumulatorze w Renault Megane albo w Kia Ceed, ten samochód trudno rozpędzić ponad sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tutaj nie ma takich problemów, bo wciąż mamy sto osiemdziesiąt koni mechanicznych z silnika spalinowego. To jest raz. A dwa, gdy jeździmy w trybie elektrycznym, bo sobie ładujemy ten samochód pod domem, to mamy sto dziesięć koni mechanicznych, elektrycznych, co naprawdę wystarcza do sprawnego przemieszczania się na mie-, po mieście. Natomiast w Renault Megane i w Kii te silniki elektryczne są słabsze, więc tam w trybie elektrycznym po mieście można się toczyć, a tym samochodem można normalnie jeździć. To są drobnostki, których nie widać w specyfikacji, ale tak subiektywnie różnica jest duża. Jeżeli chodzi o osiągi, zero sto zajmuje tutaj siedem i pół sekundy, czyli tyle samo, ile potrzebuje do setki Golf o mocy dwustu czterech koni mechanicznych, czy Leon hybrydowy. Prędkość maksymalna dwieście trzydzieści pięć kilometrów na godzinę i trzeba zaznaczyć, że Golf G T E albo Leon, Cupra Leon hybrydowy dwieście czterdzieści pięć koni mechanicznych rozpędzają się do setki w niecałą jedną sekundę. Jak to się wyłącza? Dobra, wyłączyłem. Wyłącz się. Dobra, to też wyłączę. Bo już mi za ciepło. To mogło być na przycisku. Wracając do trybu elektrycznego, mamy baterię o pojemności dwanaście i cztery dziesiąte kilowatogodziny. No to jest dosyć standardowa bateria. Zasięg elektryczny wynosi sześćdziesiąt kilometrów. Jeżeli jeździmy w zimie, gdy na zewnątrz jest około zero stopni Celsjusza, to wynik trzeba podzielić przez dwa. Wracając do baterii, oznacza to, że za sto kilometrów jeżdżąc na prądzie zapłacimy od piętnastu do trzydziestu złotych za sto kilometrów, mniej więcej. To jest ciągle taniej niż w gazie. W lecie jeździmy dwa razy taniej niż w aucie z L P G, natomiast w zimie to wychodzi mniej więcej tyle samo. Natomiast jeżeli jeździmy przy rozładowanym akumulatorze, bo to jest samochód, przypominam, który ładujemy z gniazdka, który powinniśmy ładować z gniazdka, to przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę on zużywa sześć i dwie dziesiąte litra, to jest niezły wynik. Natomiast przy stu czterdziestu on zużywa siedem i siedem dziesiątych litra i to jest już niewiele mniej od D S dziewięć dwieście dwadzieścia pięć koni benzyna. Tamten samochód jest dużo większy w sensie D S i bez hybrydy pali niewiele więcej. Więc no standard, targanie tych akumulatorów nienaładowanych nie ma większego sensu. Jeżeli jeździmy po mieście z rozładowanym akumulatorem, no to przy krótkich odcinkach on będzie palił dwanaście litrów na sto kilometrów jak nic. jedenaście dwanaście litrów zimą, na odcinkach typu pięć sześć kilometrów. No ciężko jest zejść z tego wyniku. Ja pitole, te przeziębienia to straszne są. Masakra. Dopiero na dłuższych odcinkach zużycie paliwa w mieście spadło mi do osiem dziewięć litrów. Dłuższe odcinki to jest paręnaście, parędziesiąt kilometrów. No, standardowa rzecz wychodzi, jeżeli chodzi o hybrydy P H E V. Po prostu Jeżeli nie ładujemy tego samochodu, pierwsza lepsza benzyna bez hybrydy będzie lepsza, więc no trzeba mieć garaż z gniazdkiem dwieście trzydzieści woltów, żeby jeździć rozsądnie hybrydą P H E V. Jeżeli nie masz gniazdka i garażu, gdzie możesz co noc ładować ten samochód, omijaj hybrydy P H E V albo też plug-in szerokim łukiem, bo będą one paliły więcej niż zwykła benzyna. I ostatnia rzecz, o której trzeba wspomnieć, bo działa bardzo fajnie, są to światła matrycowe L E D, które w P S A niezbyt często się pojawiały, ale odkąd P S A wchłonęło Opla, zaczęły się pojawiać częściej, bo Opel przodował w reflektorach matrycowych i trafiły one do trzysta ósem i działają naprawdę fajnie. Na trasach krajowych można spokojnie ich używać, nieco gorzej radzą sobie na autostradach, gdzie są barierki pomiędzy pasami, wtedy trochę się gubią, ale to też jest normalne w przypadku reflektorów matrycowych w innych samochodach, nawet tych z klasy premium. I co jeszcze? Wady można sobie przypomnieć w skrócie, o których już mówiłem. Pierwsza wada to są za duże felgi, a za małe opony, za cienkie opony. Teraz jeździ się strasznie, e, trzeba uważać na większe dziury, żeby nie przeciąć opony. Druga rzecz to jest miejsce na kolana. Ten samochód nie jest zbyt przestronny dla wysokich osób. Jeżeli jesteś wysoką osobą i chciałbyś mieć samochód, który jest tych wymiarów zewnętrznych, to zerknij na przykład na Seata Leona, zerknij na Skodę Scalę, bo tutaj jako osoba wysoka nie znajdziesz za dużo miejsca. I trzecia drobna wada, no to tutaj na prawe kolano chciałbym mieć odrobinę więcej miejsca, tak? W Kii E V sześć sprzed tygodnia miałem więcej miejsca, natomiast w Peugeotach zawsze tutaj jest tak. To nie jest duży problem, ale to jest jednak warte odnotowania. Dobra, i to było tyle, co chcę powiedzieć na temat tego samochodu. A za tydzień będzie test Hyundai'a Ioniq pięć, czyli konkurenta Kii E V sześć, Skody Enyaq, Tesla Model trzy i czego tam jeszcze. Dziękuję, do zobaczenia za tydzień.